Jeśli nie jesteś muzułmaninem i oglądasz to, chciałbym się do ciebie zwrócić i zapytać, czy wiesz, jaki jest cel życia? Jeśli spojrzysz na cel życia, jak jest przedstawiany przez różne ideologie, gdzie albo robisz, co chcesz, albo nie ma żadnego celu, to zastanów się nad tym, jak wartościowe jest życie. I byłoby to zmarnowane. Ale pozwól, że opowiem ci o czymś, że istnieje Stwórca, jeden Stwórca, ten sam Stwórca, który wysłał przesłanie do Mojżesza, do Abrahama, do Jezusa, do Mahometa. Pokój z nimi wszystkimi. I wysłał to jedno przesłanie, aby czcić tylko jednego Boga, aby prowadzić dobre życie. Nie zabijaj, nie kradnij, nie krzywdź innych. Podążaj za prorokiem tamtych czasów. Wyobraź sobie, jak wspaniałe byłoby twoje życie, żyjąc według tego. Byłbyś najlepszą wersją siebie. I pozwól, że udowodnię ci, że to prawdziwe przesłanie. Pomyśl o człowieku na pustyni ponad 1400 lat temu, który nie umiał czytać ani pisać, który nie miał wykształcenia w filozofii ani nauce, który nie miał dostępu do żadnej z tych informacji, a mimo to przedstawiał orbity ciał niebieskich. W Koranie, prawdziwym przesłaniu jedynego Stwórcy, które zostało objawione Mahometowi, pokój i błogosławieństwo z nim, niepiśmiennemu człowiekowi, mówi się w 21 rozdziale, 33 wersecie, że wszystkie ciała niebieskie, słońce i księżyc, mają orbitę. Jak człowiek na pustyni, bez teleskopów, bez tej wiedzy, mógł to wiedzieć? Nie można zaobserwować orbity Słońca. Orbita to nie jest Słońce przemieszczające się po niebie w ciągu dnia. To jest obrót Ziemi. Orbita Słońca to jego obieg, co jest czymś, czego nie można zaobserwować gołym okiem. Chcę, żebyś wziął Koran. Sprawdź ten rozdział, 23. I zobaczysz, że jest tam fakt, którego człowiek o imieniu Muhammad na pustyni nie mógł znać. Pokój i błogosławieństwo niech będą z nim. Więc skąd on to wiedział? Cóż, można by powiedzieć, że zgadywał. Ale jeśli spojrzysz w ten sam Koran, w 23 rozdziale, 14 wersecie, mówi on o rozwoju embrionu i etapach rozwoju wewnątrz łona. Teraz człowiek bez maszyny ultradźwiękowej, bez maszyny MRI, bez żadnego sprzętu medycznego, jak mógłby wiedzieć, jak skrzep przyczepia się do ściany macicy, jak ten skrzep rozwija się w grudkę, jak rozwija się w ciało, a potem w kości, a potem mięśnie, które rozwijają się wokół kości. Skąd mógłby znać te szczegóły? Niemożliwe.
Ponownie, gdyby to była jedna rzecz, można by powiedzieć, że zgadywał. Ale jeśli ciągle to mówił i miał rację, skąd mógłby to wiedzieć? W tym samym Koranie mówi się o tym, jak głębiny oceanu mają ciemność, która jest niezgłębiona, a pod tą niezgłębioną ciemnością są fale pod oceanem. Skąd mógłby to wiedzieć? Widzieć fale na powierzchni oceanu, tak, to możemy zobaczyć. Ale zanurzyć się głęboko, bez żadnego sprzętu, nigdy nie będąc nad oceanem, wiedząc, że pod oceanem są fale, coś, czego nie zdawaliśmy sobie sprawy aż do niedawna. Wiedząc, że góry są jak kołki, które wchodzą w ziemię, gdy wystają ponad ziemię, bez żadnego sprzętu wiertniczego, bez doświadczenia geologicznego. Skąd mógłby to wiedzieć? Czy mógłby za każdym razem zgadywać i mieć rację? To jest matematycznie niemożliwe. W Koranie, w 30 rozdziale tej samej księgi, przewiduje coś, co jest historycznie poprawne, o klęsce bizantyjskich Rzymian z rąk Persów i ile czasu zajmie im powrót i pokonanie Persów od 3 do 9 lat. Skąd mógłby to wiedzieć? W czasie klęski, kiedy te wersety zostały mu objawione przez Stwórcę ludzkości, było niemożliwe przewidzieć coś, co wszyscy uważali za niemożliwe do zdarzenia. Rzymianie stracili Konstantynopol, stracili Jerozolimę, stracili Damaszek, zostali pokonani. A Koran powiedział, że powrócą. Proroctwo, które się spełniło. Ten sam prorok miał cuda, które były obserwowane przez miliony ludzi na całym świecie. Cuda, które możemy pokazać do dziś. Co to jest? Sam Koran, cud, który żyje przed nami, księga, którą zapamiętują ludzie na całym świecie, którzy nawet nie mówią tym językiem, która jest zachowana słowo w słowo, litera w literę. Miał fizyczne cuda, takie jak rozdzielenie księżyca. Czy człowiek sam z siebie może rozdzielić księżyc? Nie. Ale człowiek, który ma za sobą moc Boga, może. I prorok Muhammad, pokój i błogosławieństwo niech będą z nim, to zrobił. I mamy relacje naocznych świadków od jego zwolenników, a także od jego wrogów, od ludzi, którzy byli Arabami i nie Arabami, od ludzi w Mekce i Medynie oraz innych miejscach geograficznych, którzy byli naocznymi świadkami takiej rzeczy, więcej naocznych świadków niż większość historii, w którą wierzysz z tamtego czasu. A teraz powiedz mi, jeśli te cuda nie dowodzą ci, że to jest prawdziwe przesłanie, to co dowiedzie? To teraz jest przewodnictwo, które przychodzi do ciebie od Stwórcy niebios i ziemi, abyś podążał prawdziwą ścieżką, tą samą ścieżką każdego proroka, jedynym przesłaniem, które wszyscy przynieśli, czyli islamem.